W tym roku obchodzimy jubileusz siedemdziesięciopięciolecia Szkoły Podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Potęgowie. To dla nas szczególny moment. Z tej okazji składamy podziękowania wszystkim tym, którzy wpisali się w historię naszej szkoły.
Po filmach o historii oraz osiągnięciach naszej szkoły nadeszła pora, aby zapoznać się z ludźmi, którzy tworzyli jej działalność. Zapraszamy do wirtualnej podróży w przeszłość.
W bieżącym roku obchodzimy siedemdziesięciopięciolecie funkcjonowania szkoły podstawowej w Potęgowie. Niestety w związku z panującą pandemią, w związku z szalejącą chorobą zakaźną, jaką jest COVID dziewiętnaście, nie możemy świętować w taki sposób, w jaki przygotowaliśmy się do tego święta, do tego roku. Szkoła w Potęgowie była szkołą, w której mieściło się gimnazjum, mieściła się szkoła podstawowa, jak i oddziały przedszkolnej. Po reformie oświaty nie mamy już gimnazjum, ale funkcjonuje szkoła podstawowa z oddziałami przedszkolnymi. Na przestrzeni tych siedemdziesięciu pięciu lat bardzo dużo się wydarzyło w tej szkole. Dzisiaj jest moment, w którym należy podziękować wszystkim dyrektorom tej placówki. Podziękować wszystkim nauczycielom, wszystkim pracownikom, którzy wkładają na co dzień bardzo wiele swojego serca, angażują się w codzienne życie szkoły. Nie byłoby tej szkoły, gdyby nie uczniowie, którzy wypełniają ją po brzegi. Dla mnie uczeń jest dzisiaj najważniejszy. Powinniśmy inwestować w młodzież, powinniśmy dawać i stwarzać im takie warunki do nauki, aby ta nauka stała się przyjemnością. Z okazji siedemdziesięciu pięciu lat funkcjonowania szkoły składam wszystkim nauczycielom, wszystkim pracownikom obsługi, administracji, katechetom, ale także szanownej dyrekcji podziękowania za zaangażowanie, podziękowania za to, że dbacie o oświatę, dbacie o ten budynek i dziękuję Wam za to, że stwarzacie godne warunki do pracy i nauki właśnie w tym budynku.
A wszystko zaczęło się tutaj!
Nie sposób wymienić wszystkich tych osób, nie sposób wyliczyć także tego, co zrobili dla naszej szkoły. Długa jest lista tych, którzy na trwale zaznaczyli się na kartach historii naszej szkoły, którzy ją tworzyli, rozwijali i wspierali. Wielu z Was wspiera naszą szkołę również dzisiaj. Wielu z Was za oddane przysługi chce pozostać anonimowymi. To wielki zaszczyt, aby móc spotkać na swojej życiowej drodze takich ludzi. Dziękujemy.
O naszej szkole można by mówić wiele i długo. Na przestrzeni lat zmieniała swoje oblicze, strukturę. W istocie jednak pozostała taka sama. Jest nie tylko ważną i nieodzowną częścią lokalnej społeczności, ale jest też częścią naszego życia.
W naszej szkole najważniejszy zawsze był uczeń. Duszą szkoły nauczyciel, a dumą jej absolwenci. Dzisiaj szczególne podziękowania kieruję do wspaniałych nauczycieli i pracowników, którzy tworzyli historię szkoły, jej niezapomniany klimat i dorobek wielu pokoleń, którzy niezwykłą postawą, zaangażowaniem, jakże twórczym talentem utorowali drogę do lepszego rozumienia świata i tworzenia naszej małej ojczyzny.
Pragniemy wyrazić uznanie dla kierowników i dyrektorów naszej szkoły i najserdeczniej podziękować panu Jakubowi Ptakowi, panu Władysławowi i Kazimierze Awchimieni, panu Kazimierzowi Dąbrowskiemu, panu Eugeniuszowi Stańczyk, pani Marii Wójcik, pani Renacie Spławskiej i pani Grażynie Bartos.
Wszystkim rodzicom i absolwentom składamy podziękowania za wszystko, co powstało i powstaje, za wspólne działania dla dobra uczniów i całego środowiska. Nie
Trudno jest powiedzieć kilka zdań, które były ważne dla szkoły, a jeszcze trudniej o problemach, na jakie napotykała szkoła w latach mojej pracy. Największą bolączką były bardzo trudne warunki lokalowe, zbyt mała ilość pomocy naukowych, a jednak wyniki pracy były dobre. Wszystko to dzięki dużemu zaangażowaniu wszystkich nauczycieli. W gronie panowała bardzo dobra atmosfera. Pomagaliśmy sobie w rozwiązywaniu różnych problemów i nie tylko szkolnych. Przez te wszystkie lata nic nie przychodziło łatwo i szybko. Na wszystko potrzebny był czas, cierpliwość, a przede wszystkim ciągłe prośby o poprawę warunków pracy.
To wszystko zaowocowało i zapadła decyzja budowy nowej szkoły. To było to, na co czekaliśmy wszyscy, nauczyciele, młodzież szkolna i całe społeczeństwo gminy Potęgowo. To największa radość za wszystkie trudne lata pracy. Chociaż minęło tyle lat, pragnę bardzo serdecznie podziękować wszystkim nauczycielom, z którymi pracowałam, za dobrą pracę, za koleżeńskość, za duże zaangażowanie. Wszystkim rodzicom za wspaniałą współpracę, za pomoc na rzecz szkoły. Pamiętam o wszystkich uczniach, których uczyłam i tych, którzy w tym czasie chodzili do szkoły. Pamiętam wszystkich, no prawie wszystkich z imienia i nazwiska. Pamiętam o udziałach w konkursach, zawodach sportowych, a także o różnego rodzaju psikusach. Jestem dumna, że trzydzieści jeden lat pracy zawodowej przepracowałam w jednym miejscu i z tymi samymi ludźmi.
Pracowałem w szkole podstawowej w Potęgowie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Rozpoczynałem pracę jako nauczyciel historii i W O S-u i wychowania fizycznego. Zdecydowana, zdecydowanie więcej było zajęć z wychowania fizycznego, ponieważ do historii zawsze był ktoś tam jeszcze, kto dodatkowo posiadał uprawnienia do nauczania. Na taką grupę młodzieży, na tą swoją klasę, którzy też jakby chcieli coś osiągnąć. No i powiem, w tej klasie miałem ośmiu chłopców, którzy stanowili trzon drużyny piłkarskiej. Oczywiście od piątej klasy się rozwijali, jak byli w ósmej, to można powiedzieć, że było to apogeum. Ośmiu chłopaków, którzy potrafili grać. Ja oczywiście mogę wymienić ich nazwiska, imiona, po kolei, pozycje, na jakich grali. W każdym bądź razie był taki turniej organizowany, Piłkarska Kadra Czeka. Myśmy się zgłosili do tego turnieju, wygraliśmy eliminacje gminne, wygraliśmy rejon, wygraliśmy półfinał i trafiliśmy do finału, wojewódzkiego finału. Proszę mi wierzyć, w tym mieliśmy największą ilość strzelonych bramek i w tym turnieju też byliśmy bezkonkurencyjni na boisku Technikum Rolniczego w Słupsku. Proszę Państwa, powiem w ten sposób. W nagrodę mieliśmy reprezentować województwo słupskie na zawodach w Bydgoszczy. Warto chyba, żebym przeczytał nazwiska tych osób, które brały w tym czasie udział w tych zawodach i stanowiły trzon tej drużyny.
Może przeczytam. Andrzej Mikołajczyk, Arkadiusz Medwid, Ireneusz Kazubowski, Mariusz Miller, Mariusz Bilipionek, Jacek Ulanowski, Maciej Wiktorzak, Arkadiusz Wójcik, Ireneusz Kaśnicki, Dariusz Ulanowski, Mariusz Kalamaszek, Krzysztof Kozieł, Grzegorz Dajnowicz i Krzysztof Ulaszek. To ta ekipa pojechała do Bydgoszczy i reprezentowała nas tam na zawodach. No i powiem szczerze, nieobecni nie mają racji, zapłaciliśmy frycowe, zajęliśmy tam trzecie miejsce, nie kwalifikując się już do centralnych. Ja uważam to za swój największy sukces opiekuńczy. Ja myślę, że dla wielu tych chłopaków też była to doskonała impreza. Dość powiedzieć tak, z tej drużyny kilku młodych ludzi znalazło swoje miejsce w piłce nożnej. No, koniecznie trzeba wymienić nazwisko Darka Ulanowskiego. To chłopak przecież to jest odwieczny zawodnik Arki Gdynia. To jest historia Arki Gdynia, pierwszoligowej, czyli ekstraklasy, jak teraz się to nazywa. Z sentymentem wracam, z sentymentem patrzę na, na poczynania, obserwuję stronę internetową i życzę wszystkim nauczycielom pracującym w tej szkole takiego zaangażowania, jakie mają do tej pory, takich sukcesów uczniowskich. Wszystkiego najlepszego z okazji jubileuszu.
W kwietniu dwa tysiące drugiego roku oddano do użytku halę gimnastyczną. Była to wówczas jedna z najnowocześniejszych hal nie tylko w całym powiecie słupskim, ale i w całym województwie pomorskim.
Drodzy przyjaciele, nazywam się Wiktoria Zubarewa i jestem kierownikiem Polskiego Dziecięcego Teatru Lalek Modern Pol przy Żytomierskim Obwodowym Związku Polaków na Ukrainie. W dwa tysiące osiemnastym roku razem z dziećmi pojechałam do szkoły podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Potęgowie. Do tej pory mile wspominamy nasz pobyt. Bardzo dziękujemy wszystkim nauczycielom, uczniom, rodzicom i oczywiście dyrekcji tej cudownej szkoły. Pamiętamy, że w tym roku szkoła obchodzi swój jubileusz powstania, siedemdziesiąt pięć lat pracy i pięćdziesięciolecie i nadania imienia. Nie rzucił ziemi, skąd nasz ród. Pamiętamy te święte słowa Marii Konopnickiej. Serdecznie życzę dyrekcji szkoły dużo sukcesów, zdrowia i radości, nauczycielom wytrwałości, uczniom cudownych chwil w szkole i dobrej nauki, a rodzicom dużo szczęścia i miłości. Niech wszystkich nas Bóg trzyma w swojej opiece.
Cześć dzieciaki. Dzień dobry nauczyciele. Jestem pod ogromnym wrażeniem, że mogę Wam towarzyszyć właśnie teraz, kiedy szkoła w Potęgowie obchodzi swoje siedemdziesięciopięciolecie. To cudowna szkoła. Pamiętam nasze spotkanie, Waszą serdeczność. I kiedy pomyślę, że Wasza szkoła ma znacznie więcej lat niż ja, to czuję się niemal dumna, że wśród moich przyjaciół jest taka zacna instytucja. Bardzo za Wami tęsknię. Chciałabym, aby święto szkoły było także Waszym świętem i świętem nauczycieli, którzy są sprawcami Waszego szkolnego szczęścia. Życzę Wam, aby kolejne siedemdziesiąt pięć lat uśmiechało się do Was jeszcze bardziej.
A te karty to nasza przyszłość. Zapiszmy je jak najlepiej.